Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej porannej kawie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj aspirant Leszek Machaj, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Bochni. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
<clears throat> Panie Leszku, chciałem z Panem porozmawiać i stąd Pana zaprosiłem na temat tego, co wydarzyło się już tydzień temu, czyli tej próbie bójki, zwanej potocznie ustawką, czy to była ustawka, czy nie. W każdym razie była to jakaś próba i przygotowywanie się do bójki przy pomocy niebezpiecznych narzędzi. Chciałem zapytać w ogóle, jak do tego wszystkiego doszło na temat tego, co Wam udało się ustalić. Czy to było tak, że to się nagle wydarzyło tamten piątek, czy to wcześniej było przygotowywane przez nich?
W chwili obecnej wiemy, iż do zdarzenia doszło tydzień temu, do zdarzenia, gdzie zatrzymaliśmy te niebezpieczne narzędzia, natomiast początek był co najmniej 2 tygodnie wcześniej.
Czyli
Piątek, również w piątek doszło do pobicia 3 uczniów, z tym, że tutaj nie mieliśmy do czynienia z animozjami na tle gimnazjalistów, tylko osobista uraza uczniów.
Czyli nie między szkołami, ale tak między sobą jakaś uraza tych uczniów.
Tak, między sobą. Tak. I w ramach tego, powiedzmy, że rewanżu uczniowie postanowili się zrewanżować. W związku z tym
Umówili się na kolejne...
poprzez telefon komórkowy, internet umówiono się na kolejne spotkania.
Tak.
Te spotkania prawdopodobnie miały mieć miejsce w poniedziałek, w środę. Dzięki dobrej współpracy ze szkołą wzmocniliśmy patrole w godzinach, kiedy mniej więcej mieliśmy wiedzieć, że ma dojść do tego starcia siłowego.
Ze szkołą.
Staraliśmy się kontrolować te miejsca, gdzie zazwyczaj dochodziło do tego typu bójek.
Do tych bójek.
Ku naszemu zaskoczeniu w piątek podczas legitymowania zatrzymaliśmy u dwóch młodych 15-16-latków niebezpieczne narzędzia w postaci siekiery, noża, kasteta. Również zatrzymany był jeden z chłopców, który był takim prowodyrem, gimnazjalista. Wylegitymowano wówczas kilkunastu młodych ludzi. Brał udział więcej osób, natomiast rozbiegli się na widok radiowozów. Z pewnością te narzędzia przynieśli w celu ewentualnego użycia. Trudno powiedzieć, gdyby doszło do potyczki, czy one by nie zostały użyte. Tutaj emocje, młody wiek i tak dalej.
Jedno jest pewne, że nie przynieśli tego po to, żeby zabić kurę, ewentualnie po to, żeby rozpalić ognisko, ewentualnie pokroić chleb w szkole.
Rozpalić ognisko. Oczywiście.
Czyli zatrzymaliście w sumie 3 osoby, wylegitymowaliście kilkanaście osób.
Kilkanaście osób w piątek.
Te dwie osoby miały te niebezpieczne narzędzia przy sobie. A w tej bójce miało uczestniczyć te kilkanaście osób, czy jaka to była grupa osób?
Nie, w bójce miało uczestniczyć kilka osób. Wstępnie mam ustalone 6 osób, 6 gimnazjalistów w wieku 15-16 lat.
6 osób, 6 gimnazjalistów.
Więc nieliczna grupa. No, Tragizmu dodaje jedynie to posiadanie tych niebezpiecznych przedmiotów. Tego typu zdarzeń wcześniej nie notowaliśmy.
Czyli nie notowaliście tego typu zdarzeń, że notowaliście zdarzenia, że się próbują bić, ale nie notowaliście, że mieli przy sobie tego typu narzędzia, nie?
Tak, wcześniej w okresie właśnie wiosennym dochodziło do bójek, tak zwanych solówek, ale to było na plantach, w okolicach tutaj kolejki, w okolicach cmentarza, ulicy Polnej. No teraz na kolejce z dala już całkiem od miasta to miało miejsce, czy też na Uzborniu, ale grupa też nie była duża, tylko te narzędzia po prostu utwierdzały nas w przekonaniu, że no, poziom agresji no, wzrasta wśród dzieciaków, wśród młodzieży.
No właśnie. Jak to wynika, panie Leszku, z waszych statystyk? To znaczy, czy statystycznie na podstawie tego, co notujecie, co statystycznie jakoś porządkujecie, czy na podstawie tego można stwierdzić, agresja wzrasta, czy statystyki mówią coś innego? Jak to jest?
Wzrasta nam liczba rozbojów wśród młodzieży, to niekoniecznie ten wiek 17 lat, ale również troszkę starszych. I wzrasta liczba zdarzeń z udziałem dziewcząt, nastolatek. Tutaj bardziej mamy do czynienia z psychicznym znęcaniem się, z taką bardzo wyrachowaną agresją skierowaną niekoniecznie do dziewczyn, ale również do chłopaków.
Czyli dziewczyny są autorkami tej sytuacji. Czyli one mówią tylko, jakby ich zachowanie świadczy o tym, że próbują się znęcać psychicznie nad albo koleżankami, albo kolegami, tak?
Tak. Tak, również w tym ostatnim zdarzeniu w piątek odegrały swoją rolę dziewczyny, ponieważ były swojego rodzaju łącznikami między tymi dwoma grupami chłopców, którzy mieli tego starcia dokonać, mieli się pobić.
Mhm.
Również ich rolą było to, by obserwować, czy policja gdzieś im tych szyków nie popsuje.
Mhm, ale czy, bo z tego co wiem, to nie był to bój o jakby próba walki o dziewczynę, czyli mówią, nic honorowego w tym nie było.
Nie. Nic honorowego. No, podłoże w tym momencie ustalamy, jakie było podłoże, ale sądzimy, że podłożem czy przyczyną bezpośrednią było to wcześniejsze pobicie tych uczniów i chęć rewanżu.
Ostatecznie, nie? Mhm. Mhm. Panie Leszku, jest pan nie tylko rzecznikiem prasowym Komendy Powiatowej Policji w Bochni, ale jest pan także od kilku lat policjantem, który zajmuje się nieletnimi i ma pan taki ogląd tej sytuacji, czyli pan mówi, statystyki mówią o tym, że agresja wzrasta szczególnie może nawet nie u tych nieletnich, ale tych osób, które są na granicy nieletności, ewentualnie już po 18 roku życia, a także to, co pan szczególnie zwrócił na to uwagę wśród dziewcząt, to jest takie bardzo znamienne. Ale czy tutaj skąd pana zdaniem, jeżeli ona wzrasta, skąd ona się bierze po prostu, jak pan to obserwuje?
Znaczy, młodzież jest częścią naszego społeczeństwa. Jeżeli wszyscy jesteśmy zabiegani i Tutaj sfrustrowani, tutaj trudno, żeby i nie przekładało się to na nasze pociechy.
Czyli mówiąc krótko, że dzieci nasiąkają także agresją dorosłych, tak?
Nasiąkają. No ktoś powiedział, że dziecko jest jak wypolerowane lustro, można poznać ten każdy dotyk, każdą rysę. Tak też i wychowanie tych naszych pociech powoduje, jeśli one się same wychowują, wychowuje ulica, no to powoduje to również agresję. Komputer, internet, filmy, teledyski, no w zasadzie otacza nas przemoc no zewsząd i one nasiąkają tym jak gąbka.
Mhm. Panie Leszku, a czy wiadomo coś o tych uczestnikach tego zajścia? Czyli powiedzmy sobie, <laughs> oni są to uczniowie gimnazjaliści z tak zwanych dobrych rodzin, czy takie osoby, które jakoś po prostu, których no, wychowuje ulica, bo rodzice dla nich nie mają czasu, mówiąc krótko.
Czy dobrych rodzin. Tutaj to pojęcie dobrego domu, dobrej rodziny jest względne.
No właśnie to jest dzisiaj względne, no, jest to względne.
Nastąpiło przewartościowanie tych jakichś złych cech niepopularnych wcześniej.
Dokładnie tak.
Z pewnością możemy powiedzieć, że część tych osób, kilka z tych osób, które zanotowaliśmy, które wylegitymowaliśmy, miały prowadzone postępowanie przed sądem rodzinnym już, miały konflikt z prawem.
Czyli wcześniej miały konflikt.
Z pewnością sprawiają kłopoty wychowawcze w szkole.
Panie Leszku, a wyobraźmy sobie sytuację, że dochodzi do tej bójki. I teraz co się dzieje tak naprawdę? Wy możecie na tym etapie zakwalifikować, jak to będzie, jeszcze to się okaże w ramach postępowania, jako próba jakby usiłowania użycia tego niebezpiecznego narzędzia. Ale załóżmy, że tak was zakwalifikujecie, albo nawet gdy dochodzi do jakiejś do bójki z tymi narzędziami. Co się dzieje z takimi ludźmi młodymi wedle prawa po prostu?
Postępowanie reguluje ustawa o postępowaniu w sprawach nieletnich, gdzie sędzia może zastosować jeden ze środków wychowawczych, bądź też poprawczy jako jedyny, ale zazwyczaj ma do dyspozycji i stosuje ten pierwszy środek, jakim jest pouczenie, zobowiązanie
Czyli mówiąc krótko, taki młody człowiek staje przed sądem do spraw nieletnich i tam rodzinnym do spraw nieletnich i sędzia może zastosować wobec niego, tak jak pan powiedział, jakiś środek wychowawczy.
nieletnich, tak?
Tym środkiem wychowawczym jest co? Pouczenie.
Pouczenie, zobowiązanie do zachowania zgodnego z prawem, naprawienie krzywdy,
Mhm.
nadzór kuratora, jeżeli przestępstwo jest poważne, bądź też wcześniej stosowane środki były niewystarczające, również skierować na badania w rodzinnym ośrodku diagnostyczno-konsultacyjnym, czy też
Ale trafienie do poprawczaka jest ostatecznością tak naprawdę. I takie jedno zajście nie może spowodować, że sąd zdecyduje się takiego człowieka umieścić.
ostatecznością. Oj,
Musi być jakaś historia tego człowieka, tak?
musiały być wcześniej wobec niego stosowane środki jakieś wychowawcze, świadczące jego demoralizacji postępującej, bądź też dopuścił się poważnego przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu. Tutaj dokończę, jest jeszcze jeden środek w postaci umieszczenia młodego człowieka w ośrodku szkolno-wychowawczym, bądź też pogotowiu opiekuńczym schronisku. Policyjne izby dziecka, ale tam na krótki czas możemy tego młodego człowieka umieścić. Stosujemy to w przypadku, kiedy mamy obawę mataczenia, wpływu na świadka. No jest to środek stosowany, ale krótkotrwały.
Mhm. Czyli mówiąc krótko, tak naprawdę poprawczak jest ostatecznością. No i że tak powiem, ten młodociany, czy to przestępca, czy osoba, która wchodzi regularnie w konflikt z prawem, musi mieć jakąś taką historię, bo inaczej do tego poprawczaka nie trafi.
Tak.
Jak pan sądzi, kiedy może się to postępowanie zakończyć? Ile może ono jeszcze trwać po prostu? Bo tak rozumiem, że jeszcze trwa cały czas postępowanie i jakiś, to jest kwestia kilku miesięcy, czy...
Będziemy się starać zakończyć to dosyć szybko, po to, żeby trafiła na wokandę do sądu ta sprawa i żeby zapadły odpowiednie środki, zostały orzeczone odpowiednie środki. Więc trudno tutaj podać mi czasookres.
Dokładny termin. Mhm.
Natomiast zwróćmy jeszcze jedną uwagę, że jeżeli mamy możliwość, wnioskujemy o umieszczenie młodego człowieka w ośrodku szkolno-wychowawczym i to bardzo dobrze działa przez jakiś czas na inne osoby. Po prostu widzą, że nie ma tej bezkarności. Jeżeli tego typu sytuacja powtarzałaby się, no to będziemy wnioskować z pewnością o umieszczenie i oderwanie od rodziny tego człowieka. Jest to bardzo trudna decyzja, bo mimo wszystko rodzina w tym momencie jest w rozerwaniu, ale musimy się w ten sposób zachować, czy też sąd,
No musi też bronić społeczeństwo też przed ochroną.
po to, żeby ochronić inne osoby przed ich działaniem.
Czyli generalnie komunikat na sam koniec dla tych młodych ludzi jest taki, nie możecie czuć się bezkarni, to nie będzie tak, że po prostu takie rzeczy będą wam uchodziły płazem.
Z pewnością nie.
Tyle. Dziękuję bardzo, panie Leszku, za dzisiejszą poranną kawę.
Dziękuję.
Moim państwa gościem był rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji, aspirant Leszek Machaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.